Dzisiaj przedłużymy sobie trochę wakacje i kontynuujemy przyglądanie się owocu Ducha Świętego. Owoc Ducha Świętego wierność. Coraz rzadsza cecha dzisiejszych związków. Owoc Ducha wierność. Mój szkolący w czasach, gdy byłem zaangażowany jako pracownik organizacji misyjnej studenckiego ruchu, podzielił się kiedyś podczas wykładu wynikami ankiet. Może kiedyś o tym wspominałem, ale wiecie, no, po sześćdziesiątce można się powtarzać. I pytanie było do dziewczyn skierowane. Wymień w kolejności ważności cechy, jakich byś pragnęła u swojego męża. Wskazał na znaczącą różnicę w odpowiedziach, jakie udzieliły dziewczyny jeszcze przed ślubem i kilka lat już ze stażem małżeńskim. Pierwsze jako główne cechy widziały przystojny, wysoki, dowcipny, inteligentny, no zaradny i tak dalej. Natomiast te drugie, jako pierwsze, odpowiedzialny, taki, na którym można polegać. Stabilny, emocjonalnie stabilny i dopiero później jakieś tam te cechy, co wcześniej były. Właśnie odpowiedzialność to jest pochodna wierności, ściśle związana z wiernością. A dziś właśnie rzecz o wierności. Przeczytajmy ten dzisiejszy tekst z listu do Galacjan pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Owocem zaś ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma prawa. Tyle czytania nieomylnego, natchnionego Bożego Słowa. Pomódlmy się. Panie Boże, przyłączamy się do modlitw Michała o nasz kraj, o nasze władze, o Twój Kościół, o nas samych. Dołączamy jeszcze do tego modlitwę o Mariannę i męża Piotra, żeby wtorkowe spotkanie mogło być przełomowym, żeby mogło otworzyć nam drogę do działania na Oruni Dolnej. Modlimy się też o tatę pani Justyny, o tego małego Adasia, żeby on nie stracił dziadka. Modlimy się o mądrość dla lekarzy. Panie, spraw cud tam. Prosimy Cię, żeby ona zobaczyła, że Twój Kościół modlił się i sprawa została w jakiś sposób załatwiona przez Ciebie pozytywnie. Prosimy Cię, przedłuż jego życie, ale przede wszystkim doprowadź go do zbawczej wiary. A teraz prosimy Cię, prowadź nas przez to rozważenie Twojego słowa. Amen. Wierność. Bycie wiernym, czyli możliwość polegania na kimś, na takiej osobie, na słowie, które ona wypowiedziała, na zobowiązaniu, jakie na siebie wzięła.
Słuchajcie, bez minimalnej wierności społeczeństwa nie byłyby w stanie funkcjonować. Byłoby takie życie nieznośne. Wyobraźcie sobie, idziesz do sklepu i zawsze, za każdym razem ekspedientka, kasjerka będzie próbowała cię oszukać, wydając reszty. A towar ma zawartość inną niż ta, która jest na etykietce. Gdy w razie potrzeby wzywasz policję, powinna zjawić się w ciągu dziesięciu minut, nie przyjeżdża nigdy. A laweta z twoim uszkodzonym samochodem zamiast do warsztatu w pobliżu odjeżdża na wschód, na handel. I tak dalej, i tak dalej. Podobnie byłoby ze zdawaniem egzaminów, z wizytami u lekarzy, z porodami. Tak nie dałoby się żyć. To byłby horror. Dzięki Bogu minimalna wierność ludzi jest zapewniona jako ten powszechny środek łaski Pana Boga. I On używa władz świeckich, które karzą brak wierności, choć same nie do końca się tego prawa trzymają. Ale to jest Boża łaska, że jest ten minimalny poziom wierności zachowany. Ale chrześcijanie powinni nie poprzestać na czymś, co minimalne. My powinniśmy być wybitni, wyjątkowi, jeśli chodzi o naszą wierność. Powinniśmy, jak czytaliśmy, błyszczeć na tym świecie jak latarnie, jak drogowskazy. I uważny student słowa, czytając nasz dzisiejszy tekst, zauważy, że dokładnie nie mamy słowa wierność, tylko wiara, takie w Biblii Gdańskiej, w starszych tłumaczeniach. Oczywiście jednym ze znaczeń tego greckiego słowa jest wierność, ale podstawowe to jest wiara. I można by się zgodzić, że wiara w sensie przekonanie kogoś niewierzącego, że Bóg jednak istnieje, że ten świat się sam nie stworzył, to jest dzieło Ducha Świętego i zgodnie z Rzymian jeden jest powszechnym doświadczeniem każdego człowieka. Natomiast możemy powiedzieć, że zbawcza wiara, ta, która powoduje, że człowiek z niewierzącego staje się dzieckiem Bożym, no znów według Efezjan jeden dwa jest dziełem, jest darem Boga, jest dziełem Ducha Świętego. Powiedzieliśmy, że podstawowym znaczeniem użytym tutaj tego słowa jest wiara, ale można go rozumieć również jako wierność i w nowszych tłumaczeniach Biblii właśnie częściej spotkamy wierność. Dlatego, że tłumacze zobaczyli, że to jest na liście pewnych cech, które wykształca w nas jako owoc ducha właśnie Pocieszyciel, Duch Boży. To nie jest zaledwie postawa wiary, jak, jakkolwiek ważną ona jest, jaką demonstruje człowiek, ale to jest coś, co Duch Boży robi w nas i wydaje ten owoc w postaci wierności. I dziś odwrotnie względem poprzednich naszych rozważań owocu Ducha Świętego, zacznijmy od motywacji. Dlaczego chrześcijanin powinien być wierny?
Oraz jak daleko nasza wierność powinna iść w skali poświęcenia, rezygnacji z naszych praw, przywilejów, przyjemności, komfortu, z korzyści materialnych czy socjalnych, społecznych, relacyjnych. I przechodząc dziś przez kolejny, kolejną część owocu ducha, już wszyscy powinniśmy móc odpowiedzieć na pytanie dlaczego. Dlaczego wierzący powinni być wierni? A dlaczego mamy być miłujący, radośni, pełni pokoju, cierpliwi, łagodni, dobrzy i tak dalej? Dlaczego? Bo nasz Bóg jest miłujący, radosny, pełen pokoju, cierpliwy, łagodny i wierny. Nasz Bóg jest wierny, więc my jako dzieci Jego, noszące odcisk Jego natury, mamy być wiernymi. Początkowo na pewno nie będzie to w sposób doskonały, ale w trakcie, jak lata mijają i chodzimy z Bogiem, nasza wierność powinna być coraz bardziej podobna do Bożej wierności, jeśli tylko okażemy Jemu posłuszeństwo. Bóg jest wierny. Mamy to wprost na kartach Biblii. Od Starego Testamentu po Nowy Testament. Jak na przykład w Psalmie osiemdziesiątym szóstym, piętnaście. Ty zaś, Panie, jesteś Bogiem miłosiernym i łaskawym, nierychłym do gniewu, wielce łaskawym i wiernym. Wiernym. Mamy też to zawarte w tej historii interakcji Boga z Jego ludem wybranym. I tak na poziomie indywidualnym traktowania poszczególnych ludzi, królów, proroków, jak i całej zbiorowości, całej społeczności, narodów. Jak podkreśla Sanderson w swojej pracy na temat owocu ducha, Boża wierność nie jest czymś pobocznym, takim przypadkowym, peryferialnym, ale to jest centralna cecha, centralny atrybut, przymiot Jego natury. Bo zobaczcie, już na początku drogi relacji z narodem wybranym Pan Bóg uczył poprzez Mojżesza. Mojżesz uczył swój lud, już wiedział, że niedługo odejdzie, pieśni, pieśni edukacyjnej. Zauważcie, że w tej pieśni edukacyjnej wysławiane są przymioty Pana Boga, między innymi wierność. To jest piąta Mojżeszowa trzydzieści dwa, trzy, cztery. Gdyż imię Pana głosić będę. Oddajcie uwielbienie Bogu naszemu. On jest skałą, doskonałe jest dzieło Jego, gdyż wszystkie drogi Jego są prawe. Jest Bogiem wiernym, bez fałszu. Sprawiedliwy On i prawy. Czyli Boża wierność nie jest czymś peryferialnym, to jest coś centralnego. Też nie jest czymś zaledwie biernym. Jakaś wierność, no jest wierny w sensie pasywnym. On aktywnie działa, żeby dopilnować warunków przymierza, które zawarł z ludźmi.
Tak było, kiedy On pokazywał Izraelowi jego pokorne miejsce wśród innych narodów. To jest znany fragment też z piątej Mojżeszowej siedem, sześć do dziewięć. Gdyż Ty jesteś świętym ludem Pana, Boga Twego, Pan Bóg mówi do Izraela. Ciebie wybrał Pan Bóg Twój spośród wszystkich ludów na ziemi, abyś był Jego wyłączną własnością. Nie dlatego, że jesteście liczniejsi niż wszystkie inne ludy, przylgnął Pan do was i was wybrał, gdyż jesteście najmniej liczni ze wszystkich ludów. Lecz z miłości swej ku wam i dlatego, że dochowuje przysięgi, którą złożył waszym ojcom. Wyprowadził was Pan możną ręką i wybawił cię z domu niewoli, z rąki, ręki Faraona, króla egipskiego. A tak wiedz, że Pan, Bóg twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, który do tysiącznego pokolenia dochowuje przymierza i okazuje łaskę tym, którzy Go miłują i strzegą Jego przykazań. Jak daleko sięga Boża wierność? Do tysiącznego pokolenia. Czasem, gdy wierzący spostrzegają, że Pan Bóg nie od razu odpowiada na ich modlitwy, nie od razu wypełnia obietnice, na które liczą, które wymieniają przed Panem Bogiem w swoich modlitwach, to my z naszej natury zaczynamy chwiać się w naszej wierze. Zaczynają wkradać się wątpliwości, czy może Pan Bóg nas nie opuścił? Może zawiodły Jego obietnice? A wtedy dość szybko, jak patrzymy w Pismo, przychodzi odpowiedź potwierdzająca. Bóg jest wierny, na Nim można polegać. No jak było w czytaniu z Księgi Jozuego, nie zawiodły Jego wszystkie dobre obietnice. Czyli Boża wierność nie jest peryferialna, jest centralna, nie jest pasywna, jest aktywna. Nie jest też podważona przez Jego decyzję zwlekania z odpowiedzią na nasze modlitwy. Bóg ma swój czas, On ma swój plan. On zainterweniuje w życie swoich wiernych w odpowiednim czasie i w odpowiedni sposób. O tych wątpliwościach przecież pisał Piotr w drugim swoim liście. Niech to jedno, umiłowani, nie uchodzi waszej uwagi, że u Pana jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, choć niektórzy uważają, że zwleka. Lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do opamiętania. I co bardzo ważne, Boża wierność nie jest uwarunkowana tym, czy odbiorcy Jego łaski, Jego działania okazali się wierni, czy też nie. Czyli ludzie czasem okazują się niewiernymi, a i tak Bóg jest wierny. Przecież Mojżesz wstawiał się za Izraela w momencie, kiedy Izrael tkwił w odstępstwie. Okazał się niewiernym. I na co mógł Mojżesz się powołać? Panie Boże, znajdź coś dobrego w swoim ludzie i na tej podstawie okaż się wiernym. Nie.
On wymienił przymierze zawarte przez Boga z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem jako podstawę nadziei, że Bóg okaże się wierny i nie zniszczy odstępczego Izraela. Podobnie później czynił Dawid, stawiając się za swoim ludem i inni. Apostoł Paweł stawia takie retoryczne pytanie w Rzymian trzy, trzy, cztery. Bo co z tego, że niektórzy nie uwierzyli? No nie uwierzyli, to znaczy okazuje się niewiernymi. Czyż niewierność ich zniweczy wierność Bożą? Z pewnością nie. Wszak Bóg jest wierny, a każdy człowiek jest kłamcą, jak napisano, abyś się okazał sprawiedliwym w słowach swoich i zwyciężył, gdy będziesz sądzony. Czyli nawet kiedy my okazujemy się niewiernymi, możemy liczyć na Bożą wierność. I jeszcze jedno warto wspomnieć o Bożej wierności. Ona czasem objawia się w karceniu nas. Zwykle Boża wierność nam się kojarzy z czymś przyjemnym, Bożą interwencją, zaopatrzył, rozwiązał problem, pokonał naszych wrogów. Czasem Boża wierność okazuje się, kiedy Bóg nas karci, kiedy nas chłoszcze. Psalm sto dziewiętnaście, siedemdziesiąt pięć mówi: wiem, Panie, że sprawiedliwe są Twoje wyroki, że dotknąłeś mnie słusznie. I tam w angielskich tłumaczeniach jest w wierności. I teraz przyjrzyjmy się nam. Jak powinna wyglądać wierność dziecka Bożego? Osoby uczynionej na obraz takiego Boga, tak wiernego Boga. No niestety wierność zbyt często nam się kojarzy tylko ze sprawami relacji. Wierność małżeńska, wierność więziom, powiedzmy przyjaźni, w rodzinie, no, wobec ojczyzny. Ale wierność może dotyczyć bardzo szerokiego spektrum rzeczy, wydarzeń, dziedzin. Możesz być wierny swojemu zadaniu, wykonując solidnie swoją pracę, albo niewiernym i po łebkach, byle aby, aby zrobić, co mi powiedziano. Możesz być wiernym lub też nie, przykładając się do nauki lub zadawać się tylko zaliczeniem na tróje czy dwóje teraz, chociaż stać cię na lepszą ocenę. Możesz być wierny w dotrzymaniu tajemnicy, w dotrzymaniu danego słowa lub też nie. Do dziś mam obrazy z mojego dzieciństwa, z przepięknej miejscowości Mrozy, gdzie pijaństwo nie było rzadką plagą, dotykało wielu rodzin. I patrzeć na tych ojców, mężów, którzy byli totalnie ludźmi, na których nie można było polegać. W dniu wypłaty po prostu był strach. Ile on tego przyniesie do domu. Czasem przepili wszystko, czasem przepili większość i tam, nie wiem, zgubili, ktoś im ukradł, rozdali. Czasem tylko połowę, to był dobry miesiąc. Jeśli było źle, no to reszta miesiąca była bieda. Ja czułem obrzydzenie dla tych słabych mężczyzn będących w szponach na ogół, na których rodziny nie mogły kompletnie polegać.
Możesz w końcu być niewiernym względem swojego własnego ciała. Gdy może kiedyś postanowię zadbać o nie, wybiorę się, zrobię te badania, no, przegląd stomatologiczny i tak dalej, lepszą dietę, regularne ćwiczenia, a później no, życie życiem i okazujemy się niewierni, dobre plany zarzuciliśmy. I tu wchodzimy w podobne kryteria jakości naszej wierności, taką jaką demonstruje nasz niebieski Ojciec. Nasza wierność musi być centralnym owocem Ducha Świętego, nie jakimś peryferialnym, a przypadkowym wydarzeniem w naszym życiu. O, dziś udało mi się być wiernym, a później miesiąc, jakiś tam wpadek, wszystko byle jak. Przypadki niedochowania wierności w czymkolwiek powinny być wyjątkiem, a nie regułą. Nasza wierność musi być gotowa do poświęcenia, tak jak Boża wierność. Psalm piętnasty, który śpiewamy. Sam czuję się wzgardzony i niegodny, a czci tych, którzy się boją Pana. Choćby złożył przysięgę na własną szkodę, nie zmieni jej. Składasz przysięgę, gdzie są ustalone warunki. Później okazuje się, że to nie jest korzystne. Mogę stracić tyle, a tyle złotych polskich albo czegoś innego. I teraz co? Zmienić tę przysięgę? No bo przecież to się wydaje niesprawiedliwe. Nie. Poniosę szkodę, ale moja wierność jest ważniejsza. Dlaczego? Nie dlatego, że to moje imię jest tak ważne. Dlatego, że moja wierność świadczy i wskazuje na wierność Pana Boga. Więc co będzie dla mnie ważniejsze? Okazanie się wiernym czy strata materialna? Nasza wierność musi być niezależna od tego, czy inni względem nas okazali się wiernymi. Jakże często żony usprawiedliwiają swój brak uległości mężom, brak szacunku dla nich, tym, że oni nie wypełnili swoich zobowiązań jako mężowie, bo nie czują się wystarczająco kochanym, bo mąż ma nakazane miłuj żonę swoją. No więc one w takim razie nie, niekochane nie będą uległe. Jakże często mężowie zaniechali ofiarnych uczynków miłości wobec żony, wykonać jakąś trudną pracę w domu, o którą żona prosiła od dawna, ulżyć jej w mozolnych obowiązkach z dziećmi czy prowadzeniem domu. I tłumaczyli się, a bo żona nie jest mi uległa, ona mnie nie szanuje, więc ja w takim razie jej nie będę pomagał. Słuchajcie, to jest błędne koło. Nasza wierność Bożemu nakazowi, Bożemu Słowu musi być niezależna od tego, czy druga strona, czy inni ludzie okazali się wobec nas wiernymi, czy też nie. Bo Bóg jest wierny nawet wobec niewiernego Izraela.
Wierność wierzącego czasami prowadzi go do trudnych wyborów. Będzie polegać na tym, że my będziemy tym, tą rózgą chłoszczącą tych, których kochamy, bo powiemy gorzką prawdę, bo będziemy musieli skarcić nasze kochane, umiłowane, cudowne, wspaniałe, słodkie dzieci. Będzie polegać czasem nasza wierność na dyscyplinowaniu członków Kościoła, dlatego że idą gdzieś w maliny takie etyczne, moralne czy doktrynalne. Jeśli okazują opór wobec Bożego Słowa, niestety naszą wiernością, no niestety, naszą wiernością będzie właśnie pójście w stronę dyscypliny. I Księga Przysłów ujmuje to tak, dwudziesty siódmy rozdział, werset szósty. Razy przyjaciela są oznaką wierności, pocałunki wroga są zwodnicze. Zobaczcie, mądry człowiek, kiedy dostaje gorzką pigułę od przyjaciela, to ponieważ zna tego przyjaciela, wie, że to są oznaka wierności. On mnie kocha, dlatego mi mówi gorzką prawdę. A wróg, żeby wszystko ładnie wyglądało, ucałuje cię. Będzie słodził, a kiedy trzeba było powiedzieć prawdę. Ważne, abyśmy patrzyli na wierność jako na proces. To nie jest coś z dnia na dzień, że nagle dostaniemy się wiernymi na wzór Pana Jezusa. Jest to proces, w którym musimy wzrastać. Posłuchajmy fragmentu znanej przypowieści z Łukasza szesnaście, dziesięć do dwunastu. Kto jest wierny w najmniejszej sprawie i w wielkiej jest wierny, a kto w najmniejszej niesprawiedliwy i w wielkiej jest niesprawiedliwy. Jeśli więc w niesprawiedliwej mamonie nie byliście wierni, któż wam powierzy prawdziwą wartość? A jeśli nie byliście wierni w sprawie cudzej, któż wam poruczy własną? Mamy tutaj pokazanie pewnego progresu. Mamy małą rzecz, którą mamy się zająć. I ktoś patrzy, czy jesteśmy w niej wierni. I tą małą rzeczą jest mamona. Coś, co w świecie jest tak ważne, w oczach Pana Boga jest małą rzeczą. I teraz, jeśli dobrze gospodarujemy finansami, jesteśmy wierni Panu Bogu i tak dalej, Bóg powierza nam większe sprawy, sprawy Jego Królestwa. To jest prawdziwa wartość. A jeśli nawet w drobnych sprawach życiowych, finansowych czy innych jesteśmy niewierni, to nie dziwmy się, że większych spraw nie będziemy mieli powierzonych. Znowu, jeśli nie byliście wierni w cudzej sprawie, któż wam poruczy własną? No bo jeśli patrzę, no ktoś powierzył, powiedzmy, Michałowi jakąś sprawę, jak jego kumpel, ja się przyglądam, czy Michał się wywiązał z zadania. Wywiązał się. No to ja już wtedy mam ufność, że ja mogę powierzyć jemu zadanie. Słuchaj, tutaj mam dla ciebie taką sprawę, taki sprzęt, tu gdzieś zawieź, rozstaw i tak dalej.
Nie popsuł, nie zgubił, nie zostawił na dworcu, to dobrze, mogę mu ufać. Czyli jest ten postęp. My uczymy się wierności i też demonstrujemy wierność, zyskując w przyszłości zaufanie innych, zaufanie też w pewnym sensie Pana Boga. Więc wróćmy do motywacji. Co nas motywuje do tego, by być wiernym? Choć to kosztuje wysiłek. Choć to jest czasem trudne. Choć czasem spotkamy się z brakiem takiego odzewu z drugiej strony, z trzeciej strony, ze strony Kościoła. Inni nie docenią, inni nie zobaczą. Co mnie motywuje, żeby mimo wszystko pozostać wiernym? Dla jednych to będzie nagroda w niebie. Nic złego i grzesznego, choć trochę pachnie egoizmem, jest liczyć na nagrodę w niebie. Łukasza dziewiętnaście, szesnaście do dziewiętnastu, ta przypowieść o minach. Zjawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, mina twoja przyniosła dziesięć min zysku. I rzekł do niego: to dobrze, sługo dobry, przeto iż w małym byłeś wierny, obejmij władzę nad dziesięcioma miastami. Znów ta sama zasada. W małej rzeczy okazałeś się być wierny, otrzymujesz dużą, dużą odpowiedzialność, dużą też nagrodę. I przyszedł drugi, mówiąc: Panie, mina twoja pięć min przyniosła. I rzekł do niego: także i ty bądź nad pięciu miastami. Pięć min, min, pięć miast. Jest progresja. Co ten mina, no to powiedzmy jest jakiś kapitał. Ale miasto, ile ono może zysku wydać z różnych dziedzin jego funkcjonowania. Widać, że Pan Bóg jest tym, który w przyszłości rozliczy nas jako sługi i da nam nagrodę proporcjonalnie. I mówię o zbawieniu teraz. Zbawienie nie jest za uczynki, ale mówię o nagrodzie dodatkowej, którą dostajemy na wier- za wierność przy rozliczeniu jako słudzy Pana. I myśląc o miastach za przyniesiony zysk z min, widzimy tutaj niewyobrażalnie wysoką nagrodę, wynagrodzenie. Jest to hojna nagroda. I niektórzy mogą myśleć, dobra, tu na ziemi nikt mnie nie zrozumie, nikt mnie nie doceni, ale Bóg to widzi, Bóg to wynagrodzi. To też jest motywacja. W liście do Tytusa dwa, dziewięć, dziesięć mamy zadziwiające słowa skierowane do niewolników, do sług. Słudzy niech będą ulegli swoim panom we wszystkim. Niech będą chętni, nie przeciwstawiają się. Niech sobie niczego nie przywłaszczają, ale niech im dochowują całkowitej, niezawodnej wierności, aby we wszystkim byli ozdobą nauki Zbawiciela naszego Boga. Zobaczcie, zamiast powiedzieć, chwyćcie za broń, wyzwólcie się, tak jakby to humaniści dzisiaj oczekiwali od Pisma Świętego, apostoł Paweł mówi sługom, niewolnikom o różnej randze, Wy bądźcie wierni, do bólu wierni. Wierni tak, jakbyście Jezusowi służyli. Dlaczego? Aby we wszystkim byście byli ozdobą nauki Zbawiciela naszego Boga. Czyli wierny chrześcijanin niewolnik, wierny chrześcijanin sługa jest ozdobą, jest no, pięknym przedstawieniem nauki Zbawiciela, Ewangelii. Czyli żeby to było dla ciebie motywacją do wierności, żeby nawet będąc w tak niewesołym położeniu, w jakim byli niewolnicy, ale to nie była niewola taka jak powiedzmy w Stanach w osiemnastym czy dziewiętnastym wieku, to musisz docenić Ewangelię. Dla ciebie Ewangelia i nauka o Zbawicielu, tym, który przyszedł sam i służył i był wierny i umarł na krzyżu, ta nauka musi być dla ciebie tak ważna, że jesteś w stanie znieść różne trudy i być, okazać się wiernym w niesprzyjających warunkach, po to tylko, żeby nauka Zbawiciela nie została z, w jakiś sposób zszargana, a właśnie wręcz przeciwnie, pięknie pokazana. I jest też jedna najlepsza chyba motywacja, taka bojaźń Pana. Bojaźń Pana, taka dobra, zdrowa, nie strach przed karą, to jest coś, o czym Michał nawet czytał dzisiaj przy okazji dekalogu. Wtedy rzekł Mojżesz do ludu, nie bójcie się, bo Pan Bóg przyszedł, aby was doświadczyć i aby bojaźń przed Nim była w was, byście nie grzeszyli. Lecz lud stał z daleka, a Mojżesz zbliżył się do ciemnego obłoku, w którym był Bóg. Zobaczcie, Mojżesz rozgranicza, nie bójcie się, czyli nie, nie miejcie tego strachu przed tym, że zginiecie. Pan Bóg przyszedł i objawił się w taki sposób, że aż drżycie cali z przerażenia, aby was doświadczyć, aby bojaźń przed Nim, ta zdrowa, dobra bojaźń, czyli szacunek do Niego, Jego słowa, was był, była i abyście nie grzeszyli. Czyli nie grzeszyli, byli wierni. Czyli bojaźń Boża, zdrowa bojaźń Boża jest dobrą motywacją. A co dzieje się, gdy znika bojaźń Boża? Izajasz sześćdziesiąt trzy, siedemnaście lamentuje. Dlaczego dopuściłeś, Panie, że zboczyliśmy z Twoich dróg? Czyli okazaliśmy się niewierni. Dlaczego dopuściłeś, Panie, że zboczyliśmy z Twoich dróg, a nasze serca znieczuliłeś na bojaźń przed Tobą? Zwróć się znowu ku nam przez wzgląd na Twoje sługi, na plemiona, które są Twoją własnością. Nasze serca mogą znieczulić się na bojaźń Bożą. Możemy zbyt lekce sobie ważyć Jego słowo. Pan Bóg może to do, do tego dopuścić. A co się wtedy dzieje? Zbaczamy z Jego dróg. Zdrowa bojaźń jest dobrą motywacją do wierności. Co dziś Boże Słowo obnażyło z Twoich zmagań w temacie wierności? Wierności Bożemu Słowu, wierności złożonym deklaracjom, więziom, zobowiązaniom. Która z tych motywacji przemawia do Ciebie?
A może zebrać je w jedną nadrzędną motywację. Znamy to? Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił Twoich. Będziesz? To będziesz wierny we wszystkim. Z serca. Amen. Pomódlmy się. Panie Boże, Ty jesteś wiernym Bogiem. I tak nam wstyd, tak nam wstyd. Za każdym razem, kiedy okazujemy się niewiernymi, sprzeniewierzamy się czy Twojemu Słowu, czy Słowu danemu innym. Panie, szczególnie kiedy wobec niewierzących okazujemy się tymi, którzy Ewangelię Twoją zaciemniają, zamiast ją rozjaśniać. A już kiedy wobec Twoich dzieci, naszych braci i sióstr okazujemy się w jakiś sposób wiarołomnymi, to jest wstyd. Prosimy Cię przez Ducha Świętego, przywieź nam na pamięć te sytuacje, abyśmy mogli je wyznać, odwrócić się od nich. I Panie, uczyń nas ludem wiernym, tak abyś mógł nam dać rzeczy większe, rzeczy Twego Królestwa, tu na ziemi nawet, tu w Polsce, za granicami, żeby Twój Kościół mógł się rozwijać także przez pracę naszych rąk. A to wszystko dla chwały Twojego Syna i Twojej Ojcze i Duchu Święty. Amen.